Mam takie dziwne wrażenie, że Bontrager chyba trochę odpuścił opony swoje.
Ciekawe dlaczego.
Ale nie montuję już za bardzo, co?
Widocznie montują to, co mają, bo w tych tańszych są, a w tych idą te już czasami.
No. Plus Pirelli teraz pewnie będzie szło.
Do szosy może tak.
Wiesz, Felcik, że Trek, oprócz tego, że jest producentem rowerów, został dystrybutorem opon Pirelli? To jest bardzo ciekawe. Ja nie spotkałem się jeszcze z takim zabiegiem, a ty? W sensie, że...
Już oni Garmina byli dystrybutorem kiedyś.
Nie, oni, Garmin dla nich produkował urządzenie. A tu są oficjalnie dystrybutorem. To jest bardzo ciekawe. Nieźle. Fajnie podejście takie nowe. No pomyślałeś wcześniej, żeby coś takiego zrobić?
Mhm.
Tak? Zrobiłeś?
Mhm.
Teraz taka ciekawostka. <clears throat> Odwiedzi nas w niedalekiej przyszłości prawa ręka Johna Burke.
Kto?
Harald. Po raz pierwszy w Polsce będzie gość, który odpowiada bezpośrednio przy Johnem B.
I tu przyjedzie?
Nie, no do stolicy, do Trek Warszawa.
A, do stolicy.
No ale to fajnie, że przyjedzie. Ja mu powiem, how do you do do?
Przyjedzie albo nie przyjedzie.
On mi odpowie, how do you how? Dobra, dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego. Podoba się dla mnie z tej strony Kamil i on.
I ja.
Ale często pytacie, prosiliście o rowery dla ludu, a nawet o konkretne rowery. Często prosiliście o Marliny ósemki, o X-Calibry i oto są. Ale malowanie...
Ty.
Ty, a ten, tak zacznijmy, ten niebieski i ten niebieski to takie same?
To jest to samo.
Tak? Bo ten jakoś tak jaśniejszy troszkę mi się wydaje.
Bo tam światło inaczej pada.
Dziękuję.
Dlatego.
Rozumiem.
<laughs> Nieźle.
No, tak powiem, chciałem powiedzieć, że to taki chyba standard jest, ale może jak...
Ciemno. Czyli jak będę jechał tym rowerem, będę w ciemnej d***ie, tak?
No, agresywny program się robi taki, widzę. Ale Tomek, opowiedz, co stoi obok ciebie.
Po tej stronie czy po tej?
Po tej lewej, tam gdzie kciuk po prawej.
No, to po mojej lewej, tam gdzie ciuk po prawej stoi Marlin 8. To najwyższy model z Marlina.
Tak, Marlin 8, mimo że się z tym nie zgadzasz, przynajmniej cenowo, to jest następca X-Calibra 7, ponieważ w 2022 X-Calibra 7 nie ma. A podsumowując tak ten odcinek, dzisiaj mam X-Calibra 9 oraz Marlina 8, który jest zastępcą X-Calibra 7.
No. Nie zgodzę się.
Możesz.
Tam była inna rama.
No tak, ale chodzi tutaj cenowo. Luki cenowe, żeby zapełniać, mieć szeroką ofertę, wachlarz, te sprawy, szmery, bajery.
Nie, ja myślę, że zaraz X-Calibry w ogóle zostaną wycofane.
I pewnie wejdzie Marlin na to miejsce. Bo zostały dwa X-Caliber, tylko ósemka i dziewiątka.
Nie. Ciekawe, czy to się sprawdzi niedługo preordery na 2023 rok. I jak już wiemy, tak tanio jak teraz już nie będzie.
One albo... No bez... Zobacz, kiedyś było dużo X-Calibrów, ich coraz mniej jest, tak naprawdę.
No, prawda. Prawda. A obok mnie jest X-Caliber 9, czyli najwyższy model z serii X-Caliber
X-Calibur.
z X-Caliber 9, czyli najwyższy model z serii X-Caliber.
Tak.
Dodatkowo jest to najwyższy model ramy aluminiowej do XC, jaką Trek w swojej ofercie posiada. I teraz, bo często się pewnie zastanawiacie, czym się różni Marlin.
Nie zgadzam się z tym. Oni piszą, że to do XC. Z mocowaniem na bagażnik, z mocowaniem na stopkę. No bądźmy szczerzy, no. Panie John Burke, no nie róbmy takiego faux pas.
No takie XC amatorskie mocno.
Czyli dla nas.
Czyli ATB.
O, Alteran Bike, tak, tu się zgodzę.
Tak, czyli dla nas taki team paróweczki.
No.
Ale czym się różni seria rowerów Marlin od X-Caliber? Marlin 8 jest zbudowany z aluminium o nazwie? To po angielsku.
Silver.
A X-Caliber 9 jest zbudowany z aluminium o nazwie?
Srebrny, no. Gold, gold.
I X-Caliber 9 ma?
Ma główkę taperowaną.
A Marlin?
Nie ma żaden.
Tak jest. Dodatkowo różnią się one między sobą osprzętem, ponieważ opowiedz proszę tego, ja opowiem tego i będziemy, wiesz, tak się uzupełniać, taki team spirit, you know. To w ogóle jak rozmawiamy o amerykańskich rowerach, to tak trochę...
Te. Mój ma amortyzator RockShoxa pompowany powietrzem, a twój?
A czy może być pompowany?
Azotem. Sprężyną stalową. A twój też jest pompowany powietrzem, ale twój ma szersze golenie.
Rozumiem. Tak? A jaki to u ciebie? A jaki u ciebie model?
Judy.
A u mnie jest Raycon. I u mnie jest sprężyna Debonair.
I twój ma sztywną ośkę.
W sensie tłumik. Jest?
A mój nie.
A właśnie, jeszcze a propos ramy, to tutaj siedzi boost z tyłu i sztywna oś z przodu, tam tego nie ma.
Tam jest bus 131.
Tak.
Taki dziwny ich wynalazek.
Tak.
Mój stoi na grupie SRAM NX.
SRAM? Eel Speed? How?
12 speedów, rozpiętość 11,50. Z przodu koronka 30, od razu aplikuję wszystkim 34.
Da się?
Da się.
Da się, dobrze. A u mnie z kolei jest rower nie na SRAM, tylko na, jak powiedzieć po japońsku Shimano?
Shimano.
Shimano!
Shimano, ale
Shinji, czy jak on się nazywa? Czy Takeshi?
ciebie korba jest fajniejsza.
Tak, ponieważ u mnie korba już jest na łożyskach zewnętrznych, czyli na Hollowtechu jest to połączenie mocniejsze.
BSA.
Tam nie ma takiego.
Nie stwierdzono. Dodatkowo on z tyłu ma konik starter, wybierak automat Shimano XT. Z przodu jaki jest konik wybierak starter?
Nie ma z przodu.
Nie ma z przodu, ponieważ są to rowery 1.12 i teraz oba produkty są zrobione w technologii Smart Wheel Size, czyli w rozmiarach ramy mniejszych mamy mniejsze koło 27,5, gdzie mamy oponę wstawioną.
A i tu się mylisz.
No.
Bo on występuje też w kole 26. Podwójna XS w Marlinach. Dopiero XS dostaje koło 27,5. XS, SK dostaje 27,5.
Tak, 27,5 z szerszą oponą na 2,5. Tu mamy 29 z oponą na 2,35.
Tak.
Tutaj jest bardzo podobna i tudzież analogiczna sytuacja. I tak samo <clears throat> Trek pamięta o tym, że jak mamy mniejszy rozmiar ramy, to dajemy analogicznie krótszy wspornik, węższą kierownicę, odpowiednio mniejszą sztycę i tak dalej, żeby to wszystko gdzieś tam zabanglało.
Tak powinno być.
Tak?
Czasami rower może się różnić od specyfikacji, co oni sobie wszyscy producenci zastrzegają.
No tak, no bo jest trochę tragicznie, a teraz wiadomo, że znowu COVID panuje w Azji.
Ale twój ma jeszcze jedną rzecz, tamten rower.
On ma w ogóle fajną rzecz, bo tutaj w tym rowerze mamy dropper, który się włącza.
Tak, tu.
Pyk!
Jest dropper, ale ten rower w stosunku do tamtego roku dostał dropera, ale zabrali manetkę do blokowania z kierownicy.
No. No. Jest?
A podrożał, a czego w ogóle nie było w tamtym roku.
A zadam ci zagadkę.
No, ale on strasznie podrożał.
Co nie podrożało? A co nie podrożało?
Bo on 6400 kosztował chyba.
A co nie podrożało?
6400 kosztował, ale mogli dać manetkę już, no.
A znasz jakiś rower, który nie podrożał? A co nie podrożało?
Weź.
Wiesz, znasz taki produkt?
Nie znam.
Ja też nie.
No ale mogli dać już tą manetkę, zostawić.
Ale <laughs> to jest ciągle dobry żart, ale złoty po tanio.
No.
No.
Mogli dać manetkę już, zostawić tą do blokady Amora.
Mogli dać. I...
I mogli dać.
No mogli dać.
A jeszcze jedna sztuczka, bo on jest u ciebie bez dętków.
No. Naprawdę?
Naprawdę, one są wszystkie już na mleku, chyba z tego co dobrze.
A jest napisane Kowi Tubeless Ready.
Tak, one wszystkie są już Excalibury.
I teraz uwaga właśnie, dlaczego prawdopodobnie też, tak przypuszczam, mogę się mylić, może pan John B. ma inne plany. No troszeczkę z tymi oponami Bontragera był kłopot i je uszczelnić mlekiem to zakrawało trochę.
Co je się dało, <laughs> tylko one miały bicie.
No miały bicie, a jak się dało uszczelnić, to trochę to zajmowało. A tutaj nie ma żadnych problemów, więc...
One węża tropiły, jak jechały takim szlaczkiem. No tropił węża tako i ta opona generalnie, no Snake'a tropiły, był problem z tymi oponami generalnie.
A jakiego węża? To nie węża, tylko snake'a. No. Tak, a tu działa wszystko bardzo fajnie. I teraz tak, z Marlinami, siódemkami, ósemkami jest taka historia od kilku lat, że ilu by ich nie przyszło. Na przykład ostatnio przyjęliśmy dostawę tak mniej więcej po 10 sztuk z rozmiaru. Wszystko się sprzedało w ciągu 2-3 dni, bo ten rower, który widzicie, go już nie ma tak naprawdę, bo on już jest sprzedany, zaliczkowany, coś tam się wydarzyło.
Te w czerwonym jeszcze są chyba.
Tak.
Tak szczerze, największą zaletą Marlinów, ósemek, X-Calibrów, oprócz tego, że wiadomo, gwarancja, lifetime warranty, świetny customer service, 1000 rzeczy, jest ich wygląd, ich malowanie.
Widzisz, bo ten rower jak stoi, to on wygląda na drogi rower.
No. I ma kinetic design.
On wygląda, ten rower ma coś.
Dokładnie.
Jakby nie, on ładnie jest dobrany, szata graficzna, te komponenty jest ze smakiem.
Tak, tak, tak.
A inne, no to nie, no. No nie, no bądźmy szczerzy, no.
No jest w tym trochę prawdy, bo nawet jak spojrzymy tak z zewnątrz, tak z daleka sobie na te rowery, to one są po prostu ładne. I oczywiście, bo już ja widzę w komentarzach, że poprzeczka zła, brzydka ta, że spoiny, że ja bym w garażu lepiej to pospawał, ale to jest wolny świat.
Pospawać tak, ale to jeszcze wygładzić te spawy ręcznie.
Ale jest wolny świat. Zapraszam otworzyć produkcję, jak tak łatwo wszystko się robi i łatwo produkuje, projektuje, to można robić, to dużo pieniędzy można zarobić. Pan John B. wydaje się dość majętnym człowiekiem. Książkę wydał, byłem na jego LinkedInie nawet.
Co?
Książkę wydał, to taki, czytasz strony, masz różna wiedza, tam jest ciekawa, no.
Papierową. Jak się nazywa książka?
Prezydental coś tam, coś tam, bo on też miał zakusy, aby w wyborach startować, ale ktoś mu odradził.
Ale w Polsce?
Może ty. Nie!
A.
Z Joe Bidenem. Poważnie ci mówię.
Ja wiem, no.
No i taka tego typu sytuacja, no.
I który byś wybrał rower?
Jeżeli bym sobie jeździł tak, jak większość ludzi jeździ raz w tygodniu, to bym sobie kupił Marlinka.
Ja nawet jakbym częściej jeździł, to wybrałbym Marlina.
A dlaczego?
Bo mi dropper niepotrzebny.
No ale to oprócz dropera masz lepszą ramę, lepszy amortyzator, lepszy osprzęt.
Nie, wybrałbym Marlina.
I tu znowu powinniśmy się kierować starą zasadą. Jeżeli możemy sobie pozwolić finansowo na lepszy sprzęt, można to kupić, ten rower będzie jeździł lepiej, on ma taką technologię, że każdy to wyczuje bez różnicy, czy jest laikiem, czy nie jest laikiem, ale do jazdy zupełnie rekreacyjnej Marlin jest i tak super, X-Caliber jest po prostu trochę lepszy. Jeżeli ktoś może sobie pozwolić, to fajnie, ale nie jest to rzecz wymagana, ale od strony technicznej będzie to działało trochę lepiej, szybciej, lżej. Dobra, to co? Poważymy? Pomierzymy? I zobaczcie, jaka jest różnica w wadze.
A twój w XL jest.
No to co?
A mój w L-ce.
No to 150 gramów trzeba dodać.
Wagi nie ma. Tam jest.
No i dawaj. Ja zakręcę.
Ale czekaj.
Ciekawe, czy to tylne koło. Co?
Tyrkamy.
No, I teraz patrz.
A, tu musisz jedną rzecz. Tam jest bębenek na mikrosplejna.
No.
Czy to jest, zalicza się już do ładnego tyrkania?
Tak. Teraz ja tyrkam.
No mam, mają clean. Czy to już zalicza się do tyrkania ładnego to?
Może być, biedy nie ma.
No, a twoje? Nie, twoje nie będzie się ładnie kręcić.
Oj nie.
Nie, nie. Nie ma piątki z plusem.
Ale i tak bym go wybrał. No ile?
13 200.
W XL-ce.
Tak.
Mój będzie ważył w LC. Ile? A jeszcze je musimy powiesić wszystko.
13 600.
Ile?
13 700.
No,
Czyli XL by ważyła 13 800.
to mój lżejszy.
Ponad pół. To z matematyką coś nie halo chyba, ale to nic.
Halo, halo. I dwa treki X-Caliber, tak? 9 i Marlin 8. No, narki nie sprzedam za nie. Tu jeden. Wsio. Dwa powiesiłem naraz.
Dobra, będziemy kończyć. Pamiętajcie, dzwonki, lajki, subskrypcje, rowery na platformach, o takie gotowe do jazdy. No tam wchodzisz, odcinasz i już.
I na tablicę.
Na tablicę. Pa!
Pa.